Zacznę ten film prowokacyjnym pytaniem, mam nadzieję, na które razem odpowiemy z Jackiem. Czy Gladiator to jest najlepszy pick-up na naszym europejskim, a szczególnie polskim rynku?
Moja odpowiedź brzmi tak, oczywiście.
Czy to jest prawda, czy znowu to są nasze fantazje, okaże się w trakcie filmu, ale już teraz mogę powiedzieć, że książka Terenwizji to jest chyba najlepsza książka o offroadzie, tak przynajmniej wynika z recenzji widzów, którzy już ją dostali i przeczytali, a przypominam, że do końca czerwca wysyłka jest za darmo, także to są ostatnie dni, kiedy tą książkę możecie kupić najtaniej. Także już teraz proponuję wejść na stronę terenwizja.alt.pl i samemu przekonać się, czy mam rację. A teraz wracamy do Gladiatora i do naszego pytania, czy rzeczywiście to jest najlepszy pick-up na rynku?
To jest w tej chwili czwarty z kolei, poczynając od Tundry, Dodge'a oraz Forda F-150, no to skończyłem, no, na czymś bardziej zeuropeizowanym, bym tak powiedział.
Dobra, człowiek, który w Polsce chce kupić pick-upa, to jest szczęśliwy człowiek, bo masz tyle aut do wyboru, jest kilkanaście różnych modeli, od tanich, drogich, mniej lub bardziej terenowych, więc ja rozumiem, że miałeś problem z wyborem.
Jaki szczęśliwy człowiek, przecież to jest dramat.
Widzisz tak, możesz sobie wybrać Isuzu, Mitsubishi, Forda.
No tak, wszystkie paździochy z silnikiem do 200 koni.
A, czyli co ci się nie podobało? Jaki jest największy minus, który cię wkurzał? Silniczki?
No niestety. No zacznijmy od mocy, tak? Wszystkie pozostałe pick-upy na polskim rynku generują moc do 200 koni, plus minus, tak? Mogę się troszkę mylić. Ten jest jedynym, który generuje 260 koni, 600 N przy 1200 obrotach.
Czujesz to pod nogą?
Czuję, zdecydowanie. No mocy nie brakuje mu.
Ale jest taka radocha, że tak no.
Zdecydowanie, aczkolwiek no ciężko się przestawić wreszcie z V8 na diesla, no jest to klekot jednak, tak? No ale radzi sobie, naprawdę.
Wjeżdżasz?
Nie. Właśnie tutaj rozmawiamy o mocy, bo ten 3.0 V6 EcoDiesel jest najmocniejszym Wranglerem w historii Wranglerów do wyjścia teraz Wranglera 382, czyli 6.4 V8. No bo Pentastar nie ma 300 koni, a ma 400 coś newtonometrów, ma 430, a tu masz 260 koni, czyli trochę mniej niż w Pentastarze, ale masz 600 newta, więc Newt robi robotę.
Ale Newton. A ja płakałem, że takiego nie dostałem w Pentastarze, znaczy Gladiatora w Pentastarze, a to się okazuje, no łamiesz mi serce, no.
No mocowo jak się przejedziesz Pentastarem, a tym swoim, no to twój ma lepszego kopa, lepiej przyspiesza, dużo lepiej.
Tylko benzynka brzmi jak benzynka, a nie klekocze dieslem, no.
No właśnie, tak. No zgadza się. <clears throat> Jakby ktoś garami walił. No dobra, przekonuję się do... <clears throat> Przepraszam, przekonuję się do diesla powoli. Jednak coś w tym jest, no. Dodatkowo wykończenie tych pick-upów. Jednak jeżdżąc Amerykańcami, no człowiek przywykł do czegoś troszeczkę na wyższym standardzie. Wsiądźcie sobie do Hiluxa, do Raptora, do czegokolwiek innego. No ta deska rozdzielcza naprawdę jest uboga, tak? Jakieś obróbki wokół radia, wokół klamek, no to wygląda jakby ciosane siekierą te plastiki były. Z ciekawego wyposażenia to jest tak, kamera przód, kamera tył. Rewelacyjne to jest, naprawdę. Pierwszy raz w samochodzie mam coś takiego, zarówno i w terenie, jak i w mieście, tak? No bo powiedzmy, że to auto, tak, spokojnie można tym jeździć po mieście, tak? Nadaje się do takiej jazdy. Bardzo fajna rzecz, chwalę sobie, no to jest coś pięknego, to jest subwoofer za tylnymi siedzeniami. No nie wiedziałem, że może być taka fajna jakość muzyki w seryjnych głośnikach w aucie nowym. No i tak naprawdę no to ten egzemplarz co posiada więcej? No komplet skór, pakiet zimowy, czyli ogrzewanie kierownicy, ogrzewanie siedzeń, też oczywiście polecam jak najbardziej. I to by było na tyle. No i piękne wykończenie tego wszystkiego, tak? To jest to, czego w innych pick-upach w Polsce nie znajdziemy, po prostu, tak? Jest to jedyny pick-up w kabriolecie.
Właśnie, to przecież zapomniałem o tym.
Przecież no to jest chyba clue, tak, tego wszystkiego.
To jest 100 punktów do lansowania się latem.
100 punktów, zgadza się.
Fakt, że u nas to pewnie 2 razy w ciągu roku można tego wykorzystać.
Ale warto.
Ale można.
<laughs>
A są specjalne pojemniki na to?
Tana. Oczywiście, przecież Jeep tak dba o klienta, że dają to nawet bez dopłaty. Gdzie można włożyć jedno i drugie schować. No i będę teraz wyciągał tak, ale jest taka możliwość.
Ciekawe, czy Jeep kontynuuje tradycję i po założeniu te uszczelki już nie będą takie idealne i będzie ciekło do środka, bo wiadomo, że wszystkie Wranglery ciekną. U mnie też cieknie, ale mi to dramatycznie nie przeszkadza. Ale wracamy do dylematów zakupowych. Idziesz do salonu, powiedzmy Toyoty, idziesz do salonu Mitsubishi, no są te auta, czy są dostępne? Czy w Polsce można po prostu powiedzieć, kupuję pick-upa, idę, wybieram i mam?
Nie.
Dlaczego?
Czasy mamy jak w PRL-u. Może kiedyś było łatwiej, bo jakby ktoś miał dolary, to by wyjechał dużym Fiatem. W tej chwili idzie się do salonu, mówi się, poproszę Forda Raptora i słyszy się, no złóż pan zamówienie, za 10 miesięcy może będą. Tak właściwie to one już płyną, ale nie wiadomo, czy dopłyną.
To nie jest wina jakby dealerów, tylko ogólnej sytuacji na rynku, bo
Ogólna sytuacja na rynku, zgadza się tak jak najbardziej.
sam wiesz, bo słyszałem, że chcesz go wyliftować, szukałeś zawieszenia do Gladiatora i tutaj jest taki minus, że nie ma, w sklepie nie kupisz liftu do Gladiatora na razie.
Nie ma, bo na razie, bo jest to nowy samochód. No w Stanach wiadomo, to wszystko już leży na półkach i pachnie, ale w Polsce to jest nowość. Zaczepiają mnie ludzie na ulicy, pytają się, czy można sobie robić zdjęcia, tak.
Skąd to jest, co to jest, czy ja to sam przerabiałem. No, w końcu na polskim rynku on jest dopiero jeden rok, tak? Na ogólnoświatowym 2 lata.
Tak, jest no... No dobra, czyli w salonach po prostu brak samochodów, trzeba czekać, co wkurza, tak? Bo chcesz iść, wydać ciężko zarobione pieniądze, leasingi, dramaty i w ogóle i się okazuje, że nie ma.
Tak jest.
I poszedłeś do Jeepa i co, były gladiatory? Bo to też wydawało mi się, że
Poszedłem do Jeepa, w każdym salonie po 2-3 sztuki stoją, ale za którymś razem trafiłem na fantastyczną obsługę w salonie.
możemy zareklamować, nie ma problemu.
Możemy zareklamować, to jest Vegan Auto, tak, obsługa przez pana Kamila, bardzo polecam. Gdzie podszedł do nas jak do człowieka, tym bardziej, że było śmiesznie, ponieważ podjechałem 20-letnim masterem, <laughs> więc
A nie wyglądałeś na takiego klienta premium, który <laughs> rzuci portfelem.
<laughs> zdecydowanie nie, ale facet potraktował mnie jak człowieka, usiadł, zaczął rozmawiać, zaczęliśmy się wymieniać doświadczeniami, rzucił mi kluczykami, powiedział: jedź pan sobie, tak? Więc no super podejście, polecam. No i stało kilka sztuk wtedy, nie, przepraszam, dwie sztuki stały w tym salonie, był do wyboru ten oraz drugi, który stoi za nami. No i taka padła decyzja w końcu.
Można powiedzieć, że byłeś skazany na Jeepa i go tak kupiłeś, mówiąc, no trudno, nic lepszego nie ma. Czy jak go kupiłeś, to sobie pomyślałeś, że rzeczywiście jest najlepszy. Dlaczego on może być najlepszy? Weź, jakby wytłumaczmy.
Wrócę do początku tego, co zacząłeś mówić. Tak, na początku, jak wsiadłem za pierwszym razem do tego, potem jak jeździłem Amerykańcami, trzasnąłem drzwiami, wyszedłem, mówię nie, to się nie nadaje. Ale szukając dalej po naszym europejskim, polskim rynku, to jest najlepszy pick-up. I wróciłem do niego, powąchałem go jeszcze raz, przejechałem się i stwierdziłem, że tak, to musi być to. No a mój zachwyt rósł coraz bardziej, no tym dłużej jeździłem i jeżdżę już 2 miesiące, no to uważam, że naprawdę takim pick-upem w terenie tak dobrym nie jeździłem nigdy.
No dobra, to takie pytanie, które często jak pokazujemy różne pick-upy, to ludzie się zastanawiają, po co ci w Polsce taki samochód, że on jest duży. No oczywiście amerykańskie są za duże, sam wiem, jak miałem problemy, żeby na rondzie się zmieścić, ale ogólnie po co w Polsce taki pick-up? Jakby po co jest na przykład tobie potrzebny taki samochód?
Ha, to jest dobre pytanie. Prowadzę firmę remontową i na samym początku chciałem mieć samochód, który był reprezentatywny, ale potrzebuję do niego wrzucić czasami paletę cementu, no to dostarczyć na budowę. Mój serdeczny przyjaciel, z którym się wychowuję od dziecka, skomentował ten samochód w taki sposób. Taki system to ja w desce klozetowej mam od kilku lat już. No uważam, że pick-up to jest tak praktyczny samochód, że no, żaden inny mu nie dorówna. Jeśli chcę jechać na rowery, wrzucam rowery, chcę zabrać bagaże, wrzucam bagaże, można to nadbudować na góry, pościągać pasami. Nie ma żadnych ograniczeń, nie musi się nad niczym zastanawiać. I dlaczego też była miłość do amerykańskich i potężnych pick-upów? Ponieważ generowały dużą moc, były samochodami terenowymi, które również na drodze, jak się przycisnęło, potrafiły sobie poradzić z niejednym autem.
Pierwszy minus to jest cena, bo to jest drogi pick-up.
Zgadza się.
No drogi, to jest najdroższy w Polsce.
Najdroższy w Polsce z europejskich, nazwijmy to. Z tak zwanych pick-upów small trucks, czyli nie wchodząc w Dodge, w Tundry, w Fordy, czyli z małych pick-upów, bo to jest mały pick-up, tak, jest najdroższym.
Drugi minus jest taki, że w Polsce nie jest dostępna wersja Rubicon, czyli ze 100% blokadami. Ja wiem, że ten system, który tu jest, jest taki nowoczesny, jest dohamowywanie kół, wspomaganie, no ale nie możesz kupić w Polsce Rubicona, bo w Wranglera możesz kupić Rubicona, a tutaj tego modelu nie ma.
Zgadza się.
I trzeci minus moim zdaniem jest taki, że on z salonu, jak wyjeżdża na tych oponach, które jak widzę mają tam rozmiar 31 cali, to te opony są za malutkie, to znaczy ten samochód źle wygląda na seryjnych oponach. Proszę Cię, zmień te opony na 35 cali, 2 cale liftu i będziesz miał piękne auto, bo tak jest, tylko jak będzie lift dostępny.
Tak jest. Jest to w trakcie wykonania, chłopaki już szukają liftu, zastanawiają się, jak to zrobić. Salon też ma mi w tym pomóc, więc no, działamy cały czas.
Jakiś czas temu też dostaliśmy Gladiatora do testów, pojeździliśmy sobie troszkę. Oczywiście auto było jakby nieprzygotowane w teren, no takie jak po prostu wyjeżdża z salonu. I tutaj opowiem o pewnym takim problemie, który widzę w tym samochodzie, mianowicie ten samochód ma po prostu za małe koła do swoich wymiarów. To znaczy, no rzeczywiście wystarczy popatrzeć, jak to się prezentuje. Te małe oponki wyglądają fatalnie i ten samochód bardziej przypomina deskorolkę, no i dramatycznie ograniczają jego możliwości terenowe. Wiadomo, że wszystkie pick-upy mają ten sam problem, to znaczy długi rozstaw osi, przez co ten kąt rampowy jest bardzo marny i powoduje to, że ten samochód bardzo szybko i łatwo potrafi zawisnąć na brzuchu czy zakopać się na piasku. No, oczywiście fajnie na piasku było poglądać, jak sprawnie działają te systemy, które wspomagają koła, które tracą kontakt z podłożem, jak on sobie walczy i tak dalej. Kombinuje, no ale niestety za małe opony powodują, że w terenie seryjnym Gladiatorem jeździ się fatalnie. Na rolkach testowaliśmy bardziej konkretnie ten napęd i można powiedzieć w skrócie, że jeśli się włączy reduktor, to Gladiator potrafi zjechać z trzech rolek.
Czyli jednak na reduktorze ma jakieś systemy.
Ten napęd ma wszystko. Dlaczego? Mamy napęd na tył, mamy napęd na 4 auto, tak? To jest coś bardzo poszukiwanego. Kiedyś jeszcze w ogóle tego nie było. Na napędzie 4x4 włączonym na cały czas po mieście nie pojeździmy, ponieważ auto aż skacze, zmniejsza mu się promień skrętu i to była rzecz, której bardzo poszukiwałem. Tak naprawdę to był priorytet, że auto w pick-upie ma mieć w tej chwili te 4x4 auto. Oraz mamy jeszcze wersję 4x4 z reduktorem. Z reduktorem, no bo blokady
Oczywiście, że można dyskutować na temat wnętrza, bo każdemu podoba się co innego. Oczywiście można dyskutować, czy potrzebne jest to 260 koni, że może to 200 wystarcza i tak dalej. Można dyskutować o cenie, że jest przesadzona, z czym się zgodzę, ale jakby nie można dyskutować z tym, że to jest pick-up, który daje największe możliwości rozbudowy. I jeśli ktoś szuka pick-upa, który ma być postawiony na dużych oponach, z dużą dzielnością terenową, no to jest najlepsza opcja, dlatego że większość pick-upów ma z przodu niezależne zawieszenie i takie ograniczone możliwości liftu, najczęściej do 2 cali. A tutaj możemy zbudować potwora, który ma 35-37 cali. Tak naprawdę to jest Wrangler, więc Wranglera wiemy, jak można modyfikować. I tak samo modyfikuje się Gladiatora. Prosto, szybko. Pewnie wiele osób nas zje, że no co można mu zarzucić? Oprócz ceny. No, że jest Jeepem.
No nic, nawet, ale słuchajcie, ale nawet spalanie jest rewelacyjne.
<laughs> No.
Przy ciężkiej nodze to jest tylko 13 litrów. Ja mówię tylko, bo nie wyobrażam sobie auta, które by paliło jeszcze mniej. No podobno takowe są. No.
Czyli jesteś szczęśliwym i zadowolonym właścicielem, tak? Znalazłeś coś, co ci odpowiada.
Jak najbardziej, mogę polecać. Śmiało.
I dzięki tym wypowiedziom właśnie podzielimy się tą kasą Jeepa. Będziesz miał na lift, a my sobie kupimy, wiesz, nowego Patrola, bo oni dobrze płacą za takie reklamy.
Nie no, właśnie dlatego taka jest rozmowa, tak prowadzona, tak jak nas prosili w końcu.
No, tak. Jeżeli 50-50 się dzielimy, to tyle.
Tak, będzie dobrze. To się wytnie, tak?
Nie nagrywałeś tego, mam nadzieję.